Ej, ej. Trzeba trochę wyobraźni i Pacmanowej bojaźni. Bogobojny Pacman. Widziałem kurwa wieczorem światła. Widziałem światła na niebie. To jest całe przymierze. Batman kurwa mi sprzyja i codziennie sygnały wysyła. Bogobojny Batman pamięta zawsze o Janka i się mną opiekuje. Za to kurwa mu bardzo dziękuję. Bogobojny Oskier. Musisz ruszyć, chcesz na wojnę? Nie martw się, Batman uratuje. A jak nie, to kurwa współczuję. Bogobojny Batman o Bogu pamięta, to nie jest wariat. Nie kurwa chleje jak ja. Chciałbym być jak Pac-Man, jak Van Damme, jak Van Damme, jak ta cała kwestia. Wiesz jak, jak Batman, to by był ten stan. Jak Spider-Man, because I love you, Mary Jane, hey.
Ostro. Dobra, potrzebujemy słów dla Oskiera. Okej. Antynarkotykowa. To jest pierwsze słowo. Pamiętasz takie długie słowo jeszcze, nie?
Antynarkotykowa widelec.
Antynarkotykowa widelec.
I Kali rapować.
O, o. Dobra, ej. O. Jestem na takim poziomie, jest nieźle. Narkotyki już pieprzam widelcem. Ej, stary, to jest tak, to jest grane. Dajcie mi tutaj wyjebane mam. Metylikę, wielką jak. Bym kurwa tylko jadł. Ej, ziomek, chociaż nie wyglądam. Wyjarałem wczoraj troszkę z bonga. A co zostało tam w ustniku? Zjadłem przy użyciu moich pomocników. Ej, ej, sprawdź ziom. Zjedliśmy wszystko i popiliśmy Coca-Colą. Ej, to jest kwestia, ale Kofola byłaby do tego lepsza. Ej, to jest dobra akcja, a tutaj jest czarny od węgla Batman. O, tak już jest. Hip Hop Kemp. I wiecie co, na terapię może się zgłoszę, ale jeśli dojadę do domu koleś. Hej, tak, to jest warunek. A tego gościa w cholerę lubię. Hej, i tak wam to gadam. A to jest kurwa melanż, tak się składa. Yo, narkotyków moc. Yo.
I, I generalnie teraz trzeba wkręcić się w odpowiedni klimat, więc kolejny klasyczny truskolowy beat z lat dziewięćdziesiątych, produkcja D J Premier.
Tak jest, tak jest. Ha, ha, ha. Narkotyki. Hmm. Tak się składa, że nie lubię bardzo ich. Moje wszystkie ziomy lubią, oni są popierdoleni, nie bądź więc z nimi tutaj wiesz, bo Możemy zrobić to, narkotyki wolno, narkotyki, nie lubisz jointo, dupiaj nie wiem, innym chujem, ze widelcem najlepiej z Neptunem. Stary ćpun przybył z nad morza, poluje na niego, nie daj się oszukać chłopak. To moja szansa, tak się to zdarza. Chuj stąd tu bibop, jak chcę być durna w czasach. Czasem czasy, znów gdzieś tyrać, a nie skończyć jak Boryna. Nie porwała południca, widły widelce, wiatr nam sprzyja.
Guys, you can dance.
Bardziej you can dance niż you can rap.